8 sierpnia 1655 roku wojska cara Aleksieja I Romanowa, wspierane przez liczne oddziały kozackie dowodzone przez Iwana Zołotarenkę, wkroczyły do Wilna. Kilka dni wcześniej, na początku sierpnia, przełamały one linię obrony dowodzone przez Janusza Radziwiłła i Wincentego Korwina Gosiewskiego. Rozbite litewskie siły nie były w stanie bronić miasta, które zostało pozostawione bez żadnej realnej ochrony. 10 sierpnia car wjechał triumfalnie do Wilna, które od 3 dni było miejscem krwawej rzezi. Żołnierze rosyjscy i kozaccy zabijali mieszkańców, rabowali mienie, niszczyli świątynie i pałace. W tym samym czasie wybuchł ogromny pożar, który trwał 17 dni i strawił niemal całą zabudowę. Spłonęły kamienice, kościoły, magazyny i monumentalny kompleks zamkowy. Zniszczenia były tak wielkie, że przez wiele lat Wilno nie zdołało powrócić do dawnej świetności. Przed połową XVII wieku mieszkało tu około 45 tysięcy osób, a pod koniec stulecia liczba ta spadła do zaledwie 4 tysięcy. Okupacja rosyjska była wyjątkowo brutalna. Relacje z epoki mówią o powszechnym głodzie i skrajnej nędzy. Jan Cedrowski, naczelny świadek tamtych wydarzeń, pisał, że kotki, wszystkie psy zdechły, ludzie jadali, a na dodatek rżnęli ludzi i ciała ludzkie jedli. Miasto znalazło się pod kontrolą rosyjską na 5 lat, pełniąc rolę bazy wojskowej i administracyjnej. Dopiero w 1660 roku wojska Rzeczpospolitej pod dowództwem hetmana Michała Kazimierza Paca zdobyły Wilno i zdołały odbić to legendarne miasto. Walki były zacięte, a odbudowa trwała długo. Wiele dzielnic przez lata pozostawało w ruinie, a część zniszczonych budowli nigdy nie odzyskała pierwotnego wyglądu. Pożoga z 1655 roku przyniosła kres jednej z najświetniejszych epok w historii miasta. Był to jeden z najtragiczniejszych epizodów wojny polsko-rosyjskiej toczonej w latach 1654-1667. Wydarzenia te zapisały się w pamięci mieszkańców oraz w historiografii jako przykład katastrofy, która w krótkim czasie zmieniła losy wielkiego ośrodka miejskiego. Zniszczenia materialne, utrata ludności i długotrwały zastój gospodarczy odcisnęły piętno na Wilnie przez kolejne stulecia i pokolenia. Dziś rocznica tych wydarzeń pozostaje jednym z punktów w kalendarzu historycznym i przypomina o dramatycznych skutkach ówczesnych konfliktów i o skali ich zniszczenia, jakie przynosiły w XVII-wiecznej Europie. Ale to także ważny symbol w konfrontacji Litwy i Moskwy. Symboliczny kres dominacji Litwy, państwa polsko-litewskiego w wielowiekowym procesie zbierania byłych ziem ruskich. W tym kontekście zniszczenie Wilna nabiera zupełnie innego i jakże jasnego dla wszystkich znaczenia.